Jak to się mówi? Kolejny dzień, kolejna małpka do sprawdzenia. Tak, dzisiaj przetestujemy sobie Wall Factory. Jak widzicie, expa mam 0, co oznacza, że jeszcze ani razu tego nie używałem, ale pierwszą rzeczą, którą zauważyłem, to zobaczcie te piękne grafiki. W końcu widać, że ktoś się przyłożył i spędził nad tym troszkę czasu i nie jest to robione na kolanie, także mam naprawdę wysokie oczekiwania do tej wieżyczki. Linka podrzucę wam w opisie, wystrzelcie lajka, jeżeli podobają wam się oczywiście takie filmy z Bloonsów i nie zapomnijcie subskrybować kanału, dzięki temu nie przegapicie filmów. Dokładnie tak to tutaj wygląda i co? Możemy tak naprawdę zacząć i dzisiaj będę też stawiał troszkę inne wieżyczki, ale i tak trzeba będzie zacząć od naszego bohatera, powiedzmy gdzieś w tym miejscu. Dobra, powinno być spoko i plan jest taki, żeby wiadomo zdobyć jak najwięcej tych wieżyczek. W sumie nawet tą zwykłą małpkę, nie wiem, gdzie ją postawić. Mam mały dylemat. Dobra, niech sobie ona będzie tutaj albo tu. Jest naprawdę dużo takich miejsc, gdzie ona by mogłaby sobie poradzić, ale nie, dzisiaj idziemy pod co innego. Dzisiaj idziemy pod dwie wieżyczki głównie, czyli na początku Wall Factory, a drugą będzie to, czyli Tack Shooter. To jest mój plan na ten odcinek. Zobaczymy, czy się uda, czy też nie. Wiadomo, Obyn jest fajny, bo z tego co pamiętam, on metalowe balony też niszczy, także super. I tutaj na kamo balony też sobie co nieco dałem, żeby wiecie, nie było tutaj jakiegoś problemu, że później te balony się gdzieś tam daleko przedostaną. Dzisiaj bez snajpera gram. Wiem, wiem, to jest szokująca wiadomość, ale jest plan, żeby po prostu spróbować troszkę inaczej to zrobić. I tak, te balony idą tu, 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 czyli postawiłem sobie jeden albo tutaj, w tym miejscu, tack shooter. I idziemy pod dolne drzewko. W ogóle, jeżeli chodzi o tack shooter, to zauważyłem, że są jakby dwie szkoły stawiane tack shootera. I ja byłem do tej pory Ring of Fire, zawsze to było moje ulubione, ale coraz bardziej się przekonuję do Overdrive, bo wiadomo, piąty tier to jeszcze trochę, ale mówimy teraz o czwartych tierach, to no Ring of Fire wiem, że jest lepszy, ale Overdrive jakoś mnie zaczyna, wiecie, coraz bardziej przekonywać do siebie. Możecie napisać w komentarzu, jak robicie tack shooter, czy na przykład jesteście fanami środkowego drzewka. Ja tego nie lubię, nie wiem, jakoś tak kiedyś stawiałem, owszem, ale no nie, teraz już to nie są te czasy, że tak powiem, minęło te parę miesięcy, od kiedy się wkręciłem w te bloonsy. Dobra, zbieramy sobie kasę. Tylko nie wziąłem jednej rzeczy pod uwagę i wy już wiecie pewnie jakiej rzeczy. I tą rzeczą jest to, że nie mam Benjamina, nie mam żadnych farm przygotowanych jeszcze, a mamy 1200, 1295 to kosztuje aż, więc to jest chyba najdroższa, nie, jest jeszcze super małpka, czy mam coś innego? Nie, czyli to jest najdroższa małpka. Mam nadzieję, że ona będzie bardzo fajnie działała i to jest Wall Factory, czyli co, to będzie tak jak z fabryką balonów, tylko to będzie produkowało ściany, które będą blokowały tutaj te małpki. Chyba o coś takiego chodzi. Dobra, weźmy sobie autostart. W razie czego, gdyby coś się działo, to przecież nic się nie stanie. I mam oczywiście moda wgranego na troszkę przyspieszone, wiecie, żeby trochę szybciej gra działała, bo też to jest średnie. Aha, czyli tak to działa. Okej, no troszkę się zawiodłem.
I pojawia się ściana, czyli to jest tack shooter. Kurde. Zawiodłem się. Naprawdę się zawiodłem. Bo byłem pewien, że to będzie troszkę inaczej zrobione, a tu jest, no, są pewne różnice, znaczy są pewne podobieństwa. Dobra, i jakie mamy w ogóle rzeczy? Spiky Walls, czyli jeden obrażeń więcej zadaje. Tutaj mamy, te ściany będą wybuchały przy destrukcji. Tutaj będą podpalały. Tak, okej, czyli mamy jakieś podpalanie. Wiadomo, 3 sobie postawimy, żeby to sobie przetestować, więc w sumie nie ma sensu tego sprawdzać teraz. I co, lecimy pierwsze. Za chwilę, wiadomo, trzeba będzie też postawić jakiś... Chwila, czy to znika? A, to nie znika. Okej. Nie, dobra, znikają. Nie, znikają dopiero jak się kończy runda. I postawmy od razu sobie wioskę. Wioska też nam się przyda, jakakolwiek, bo no, zapowiada się, że trzeba będzie tutaj troszkę posiedzieć, chociaż z tego, co sprawdzałem, no to zobaczcie, 55 tysięcy, 3, 23, 34. To nie są jakieś ogromne liczby i powinienem bez problemu sobie z tym poradzić. Dobra, tutaj trzeba będzie jeszcze coś takiego zrobić. Okej, tak shooter jakiś tam jest przygotowany. I nie mam wgranego też moda, wiecie, na różne drzewka. Gramy dzisiaj, mówię, tylko z tą wieżyczką. Pewnie z Admirosem pojawi się za niedługo taki odcinek, gdzie wgramy te wszystkie mody, jakie do tej pory pokazywałem, żeby totalnie rozpierdzielić grę i pewnie gra nam będzie crashowała. Taki jest plan za jakiś czas, żeby coś takiego zrobić. Dobra, oho, dobra, self-destruct i weźmy sobie, tutaj idziemy oczywiście pod to górne drzewko, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądało. O, i widzicie, camo balony przed chwilą były niszczone, za chwilę 34 runda. Ile? 900 masz, ty masz ile? 3000, ty masz 800. Czyli no, bym powiedział, że bardzo podobnie. Myślałem, że troszkę to będzie lepsze. Dobra, muszę spamować tym moim czarem. Zapomniałem o tym. Dobra, crossbow. Nie, muszę farmę, farmę, farmę. Bank. Pierwszy bank mamy postawiony. Już mi będzie zarabiał kaskę. Co będzie teraz prościej i trzeba się skupić na w sumie... Trzeba będzie postawić alchemika, tylko nie wiem gdzie. Może tutaj, w tym miejscu. I alchemika zrobimy pod boostowanko, czy pod co? Chyba pod boostowanie mimo wszystko. No, to jest najlepszy alchemik. Jeżeli coś działa, to po co to zmieniać, prawda? Dobra, i teraz 4000 na to, chociaż jeszcze to można. O, Moab! A, Moab został zniszczony, ale przez kogo? <laughs> Nawet nie zwróciłem uwagi, kto zadał najwięcej obrażeń Moabowi. No, ale zobaczymy pod koniec rundy, jaka małpka była najlepsza w moim całym tym, no po prostu w tej rundzie. Dobra, 3000 i za chwilę to sobie postawimy kolejną farmę. I co, 4000 potrzebujemy na kolejne ulepszenie. Na razie postawię sobie powiedzmy ze 3 farmy, bo wydaje mi się, że w tym odcinku i tak nie będę potrzebował więcej, żeby to zrobić tak. Wiem, mimo tego, że praktycznie codziennie dostaję wiadomości: ej Flothar, powinieneś stawiać górną farmę, bo jest lepsza. Ej Flothar, powinieneś robić marketplace, bo jest lepszy. To ja nadal, jak widzicie, robię banki w większości przypadków. Niestety ciężko mnie po prostu przekonać. O, wow, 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 wow. Co tu się wydarzyło?
Dobra, to było dziwne. I od razu będziemy mogli skoczyć do następnego tieru. I tutaj Advanced Impact Amplification System causes the all balloon fortification to shatter, bla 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 bla, increase. A, czyli mamy zwiększone obrażenia dla ceramików metalowych i DDT. No i git. Tylko szkoda, że mówię, tu się nic nie zmienia, ale to jest pierwsza wersja tego moda, więc mam nadzieję, że po tym takim początkowym, wiecie, zachwycie, bo to naprawdę dobrze wygląda, to za jakiś czas zostanie tutaj zmieniony właśnie ten cały model tej maszyny i będziemy mogli zobaczyć, jak to by wyglądało naprawdę. Bo jest ok, ale mogłoby być na pewno o wiele lepiej. Dobra, stawiamy kolejną maszynę. Tu mamy 55 tysięcy. Banki, jak tam z bankami wygląda? A, jeszcze trochę kasy potrzebujemy. Dobra. Czyli teraz lecimy sobie tutaj i robimy to pod to drzewko. I na przykład weźmiemy sobie to ulepszenie. I co to w ogóle jest? Pewnie, czekajcie, ja to przeczytam, bo może też za szybko. Ability erects a force field around the factory for a short while, which repels balloon back along the track. Aha, czyli po prostu cofamy balony, w skrócie. No to okej, przyda się ten czar. <laughs> Właśnie, muszę to jeszcze stawiać, bo to mi kasę daje. Za każdym razem o tym zapominam. Tutaj mamy oczywiście banki, z banków też za chwilę będzie kaska. A może kolejny bank sobie postawię. Mamy 57. rundę. Okej, szybki bank, dobra. Wszystko przygotowane, tutaj, tu też jest przygotowane, o 7000 kolejne. Dobra, 23 tysiące i będziemy za chwilę mieli pierwszy, piąty tier. Ale zanim do tego przejdziemy, to ja bym jeszcze zrobił pewną rzecz, czyli poszedł pod to dolne drzewko. I co to dolne drzewko nam daje? Ściany są bardziej wytrzymałe, tutaj powstrzymują jakby cięższe bloki, czyli jakieś te metalowe i tak dalej. Mamy zwiększony zasięg działania i możemy teraz zatrzymać klasy, znaczy balony klasy Moab. Okej, no dobra, no to po prostu są silniejsze, wiecie. Sorry, że ja tak się nie wczytuję w te tutaj wszystkie rzeczy, ale no wiem, że każde ulepszenie jakoś tam i tak będzie to zwiększało i tak. Dobra, 34 tysiące banki. Okej, z banków jeżeli chodzi o to, to nic za wiele tutaj nie ma. Dobra, weźmiemy sobie jeszcze to. I 62 runda, a to sobie naprawdę pięknie radzi. 63 teraz. No i ładnie, ładnie idzie. Dobra, 5000 kaski, tutaj 3000, tutaj 2000. Trzeba wszystko stawiać. No i przeszliśmy 63. rundą, 63. rundę, wykorzystując tak naprawdę bardzo, bardzo mało małpek. Zobaczcie, to ma 51 tysięcy. Już w tej rundzie. Tu mamy 5000. Tutaj mamy, czekaj, gdzie to jest? 2000. To sobie najgorzej radzi z tego, co widzę, czyli to w pierwszej kolejności musimy zrobić. The Monkey's Way overboard, no, instead of fire will release a shower of deadly homing defense lasers. A, czyli po każdym będą jakieś lasery. Ja pierdzielę. Zaraz zobaczymy. Dobra, 7000. Tutaj za chwilę będzie 7000 kolejne. Ok. I w sumie tu też wezmę 7000. Dobra, mam 34, 55. A co jest?
Mogę w sumie to dać. <laughs> No te bariery, widzicie, one wyglądają dokładnie tak samo. I nawet nie wiem, które bariery są dokładnie z którego tego, z której maszyny. 55 tysięcy, no dużo to kosztuje. Wiecie co, postawię na razie to, Faster Construction i tu już mamy na maksa jedną małpkę ulepszoną, tutaj 23 tysiące, no raczej i tak zdobędę wszystkie 5 tierów, a będę chciał zobaczyć, jak daleko uda mi się dotrzeć po prostu. Tego na razie nie ulepszam, no bo skupiamy się na czym innym. 73 runda, ile ty masz? 2000, ty masz 82 tysiące, a nie masz jeszcze piątego tieru. I ty masz 25 tysięcy, bo teraz zacząłeś troszkę sobie lepiej radzić i 98 poziom też bity, więc zarąbiście. Okej, tutaj farmy, no powoli, powoli dostajemy kaskę z nich. I co, widzimy się, jak już będę miał kasy trochę więcej. No i 80 runda z głowy, także lecimy teraz na free play. 52 tysiące mam, zobaczmy, jak wygląda sprawa z bankami. No jeszcze trochę mi kasy tutaj brakuje, a na ciebie ile? 55 tysięcy potrzebuję, no to jeszcze 3 tysiące, ale powinno się raczej to udać zaraz. O, 54 tysiące, 55 i cyk. Zobaczymy, czy będzie jakaś ogromna zmiana. O kurde, ty, te lasery fajnie wyglądają. No, w końcu jakaś zmiana zaszła. I za chwilę wioskę trzeba będzie postawić, bo o wiosce trochę zapomniałem. O, może tutaj w tym miejscu wioskę? Żeby wszystkie małpki były tym objęte. Tylko chociaż ta nie będzie objęta, nie? Ciężko będzie to chyba postawić tak, żeby każda maszyna skorzystała z tego, ale niech będzie. Dobra, czyli lecimy to, to i to. I na razie to powinno starczyć. Mamy wykrywanie kamo i jeszcze może drugiego alchemika sobie postawimy. I co? Zostało nam jeszcze jeden piąty tier, 23 tysiące, ten, który kosztuje najmniej. Zobaczmy, jak wygląda kasa. No to z kasą jeszcze jest mały problem i zobaczymy, do której rundy uda mi się dotrzeć. No i mamy piąty tier, to teraz trzeba będzie pomyśleć nad troszkę innymi piątymi tierami. O, na przykład to sobie będzie ładnie radziło i widzę, że to ma zwiększony zasięg, więc idealnie, ale kolejną wieżyczką, którą stawiam, jest... O, chwila, gdzieś może tutaj? O, tutaj. To będzie idealne miejsce i robimy Inferno Ring. 49 tysięcy. Long Range, More Tax, to na pewno się przyda. Tutaj kasy nie mamy jeszcze. No i to też będzie ładnie zarabiało. A zobaczymy, jak tam wygląda właśnie sprawa z balonami. Tutaj mamy tyle, tutaj mamy najwięcej i tutaj mamy najmniej, ale to zdaję sobie sprawę, dlaczego jest najmniej, bo wcześniej ta wieżyczka miała bardzo, bardzo mały zasięg. Tylko tutaj był taki obszar, w którym ona mogła coś zrobić. Więc co? I 96. runda.
I my gramy dalej i zobaczymy, do którego uda się dotrzeć. Oho, 119 runda i widzę, że po raz pierwszy tutaj balonom udało się dotrzeć. Dobra, ale cały czas panujemy nad sytuacją. Miejmy nadzieję, że nic się złego tutaj nie wydarzy. W międzyczasie postawiłem piąty tier tutaj Gluganera i chcę właśnie jeszcze lodową małpkę, żeby tutaj coś robiła, ale no 120, 119 runda i widziałem już, że prawie mogłem przetrwać, znaczy prawie mogłem przegrać, nie przetrwać. Jeżeli chodzi o wyniki, to prezentują się one w taki sposób, ale wydaje mi się, że i tak Inferno Ring będzie tutaj MVP, bo jest w najlepszym miejscu. I w sumie gdybym pewnie zmienił tutaj to Wall Factory i postawił tutaj na samym początku, tam gdzie jest Inferno Ring, no to ten tack shooter, no to raczej by była zamiana tutaj pozycji. 12 tysięcy, banki, o właśnie, banki bardzo wolno teraz generują kasę. Wydaje mi się, że tak 130 runda może to jest max, bo no już tutaj widziałem, że będzie coraz gorzej, a nie mam też wystarczająco dużo kasy, żeby ulepszyć sobie kolejne piąte tiery, ale wiecie, gramy, przeszedłem 80 rund, więc zobaczymy, jaki będzie ten mój max. Oho, 140 runda i zobaczymy, czy to będzie koniec. Tak, najprawdopodobniej to jest koniec znowu. Po raz kolejny, no nie udało się przejść dalej. Tutaj już myślałem, czy by perma spike'a nie postawić. I niestety nawet banki, mimo tego, że sprzedałem banki, no to się nie udało. Chociaż może jakimś cudem, nie no, nie uda się. Znowu 140 runda, będę musiał coś na tą 140 rundę ciekawszego zrobić. I no, Monkey Star, tak jak mówiłem, jednak Inferno Ring jest najlepszy. Tej wieżyczki, te podśrodkowe drzewko, no to bym nie stawiał, po prostu tej małpki. Kurde, czemu to nazywam cały czas Review Map? O, mogę sobie teraz zobaczyć, widzicie? Tylko 65 tysięcy. To jest wstyd i 23 tysiące mogłem odzyskać. Jeżeli chodzi o to, no to widzicie wszystko właśnie na ekranie. No wiadomo, pierwsze drzewko najlepsze. Mimo tego, że ten miał właśnie to Wall Factory miało tutaj większy zasięg, to i tak robiło mniejsze obrażenia, więc no i poszedłbym pod to drzewko i co? Pierwsze wrażenia są bardzo pozytywne, zwłaszcza pod względem graficznym właśnie tych rzeczy. Czekam na kolejne update'y, gdzie właśnie ta małpka, czy też ta wieżyczka dostanie swój własny model i swoje własne pociski. Wtedy to będzie oczywiście o wiele wszystko lepsze. A na razie dziękuję wam za uwagę. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie lajka. Linka macie do moda w opisie. Do zobaczenia. Cześć.